I konie ruszyły. Kto poprowadzi? Dobrze tutaj ruszył Fengus przy wewnętrznej. Z tyłu Bluebird. Patrzmy jednak, co się dzieje. Idzie dobrze Cunning Fox. Cunning Fox i tutaj blisko wewnętrznej Bluebird. Bluebird, Cunning Fox, zatem dwa ogiery. Za nimi doskonale galopuje Magnezja. Jest tam blisko również Socorania. Troszeczkę ta stawka zaczyna się teraz grupować. Jesteśmy pół zakrętu. Nadal prowadzi Bluebird przed Cunning Foxem. Te dwa ogiery, za nimi doskonale Magnezja. Magnezja, kilka koni, tam jest także Fengus, który się troszeczkę cofa i zbliża się do czołówki Socorania. Na prostą wyprowadzą Bluebird oraz Cunning Fox. Te dwa ogiery, Cunning Fox za chwilę będzie atakował Bluebirda i obejmie prowadzenie. Polem tutaj dobrze rozpędza się Magnezja. Cunning Fox, Magnezja. Magnezja obejmuje prowadzenie. Do celownika jeszcze mamy ponad 200 metrów. Polem tutaj ruszyła bardzo dobrze Socorania. Magnezja, Socorania. Te dwie klacze walczą o zwycięstwo. Socorania przyspiesza i tuż przed celownikiem wyprzedza rywalkę w celowniku Socorania, Magnezja, Cunning Fox.